Drodzy bracia i siostry, Pan Jezus mówi dziś do swoich uczniów, to znaczy do nas: kto ma moje przykazania i je zachowuje, ten mnie miłuje. O jakie przykazania chodzi? Bo my, kiedy słyszymy słowo przykazania, myślimy od razu o dziesięciu przykazaniach. Tyle, że Pan Jezus mówi moje przykazania. Nie przykazania, które otrzymał Izrael na Synaju, czyli dziesięć przykazań. Owszem, one nie tracą w żadnym wypadku wartości, przeciwnie. Ale to nie o te przykazania chodzi. Przykazania Pana Jezusa, Jego przykazania. Wczoraj, w niedzielę, na zakończenie Ewangelii słyszeliśmy słowa: to jest moje przykazanie. Moje przykazanie, Jezusowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. A więc, moi drodzy, chodzi o miłość ukrzyżowaną. Kto ma te przykazania, kto ma je przed oczyma i je zachowuje, ten naprawdę miłuje Jezusa Chrystusa. A jeśli Jego miłuje, to będzie umiłowany, doświadczy miłości Ojca i doświadczy miłości Jezusa. I Jezus się w jego życiu objawi. Tyle, że musimy być bardzo ostrożni, bo te przykazania Pana Jezusa to nie jest moralistyka, to nie jest nakaz. Tak jak my rozumiemy nakazy, tak jak postrzegali Żydzi dziesięć przykazań i całe prawo mojżeszowe, i co też i naszej mentalności jest bardzo bliskie. Ponieważ Pan Jezus, odpowiadając na pytanie Judy, mówi mu: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy. Jeśli mnie kto miłuje. Warunkiem zachowania przykazania Pana Jezusa, tego, żebyśmy siebie tak nawzajem miłowali, jak On nas umiłował, a więc do oddania życia jeden za drugiego.
Warunkiem jest to, byśmy odkrywali ciągle miłość Pana Jezusa do nas, abyśmy czerpali z Jego miłości, z Niego samego. Gdzie indziej Pan Jezus powie, mówiąc o winnym krzewie, którym jest On i o nas jako winoroślach, że tak jak winorośl nie może przynosić owocu, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. To, że my się możemy kochać nawzajem, czy miłować, by użyć tego piękniejszego staropolskiego słowa, zresztą przez które próbuje się przetłumaczyć greckie agapan. By tak kochać, trzeba czerpać z Jezusa Chrystusa. My do miłości, którą kocha Bóg, którą kocha Jezus Chrystus, o własnych siłach absolutnie nie jesteśmy zdolni. Stąd też to wezwanie i te słowa Jezusa. Jeśli ktoś zachowuje moje przykazania, to znaczy kocha innych tak, jak ja was ukochałem, tą miłością, to znaczy, że mnie miłuje, że czerpie ze mnie, że jest w relacji miłości ze mną. Bo właśnie beze mnie nic nie możecie uczynić. Pan Jezus wzywa nas dziś, abyśmy właśnie trwali przy Nim, abyśmy czerpali z Niego. I jak dodaje w Ewangelii, którą słyszeliśmy wczoraj, po tym poznają, żeście uczniami moimi, jeśli, jeśli się będziecie wzajemnie miłowali, właśnie tak, jak ja was umiłowałem. I to był ten dowód, to była ta moc pierwotnego chrześcijaństwa. Jeden z najstarszych pisarzy chrześcijańskich piszących w języku łacińskim, Tertulian, pisze w swoim dziele Apologetikon, zobacz, że poganie mówią, zobaczcie, jak oni się miłują. Jak chrześcijanie się miłują, a jak tamci, czyli poganie, się nienawidzą. I jak u nich, to znaczy u chrześcijan, jeden jest gotów oddać życie za drugiego. A jak u tamtych, to znaczy u pogan, jeden drugiego zabić. Tu możemy zobaczyć, jak wygląda nasze chrześcijaństwo. Po której stronie jesteśmy? Czy po tej Jezusowej, Chrystusowej? Bo przecież być chrześcijaninem znaczy należeć do Jezusa Chrystusa.
Czy też po tej drugiej? Bo to poznaje się bardzo prosto, jakie są nasze relacje z, z braćmi, współbraćmi, z siostrami, współsiostrami. Czy jesteśmy rzeczywiście, czy mamy w sobie te, tego ducha Chrystusowego, by oddawać życie nawzajem za siebie, czy też przeciwnie, by, by zabijać, niszczyć na różny sposób, zwłaszcza językiem. Święta Teresa Wielka od Jezusa miała ten dar. Sama nie wie, pisze, skąd się jej to wzięło. Mówiono o niej, że u niej wszyscy mają plecy. To znaczy, że mówi tylko dobrze o ludziach, nie? Że nie używa swojego języka, by innych niszczyć. Sama mówiła, nie wiem, skąd się mi to wzięło, ale właśnie, skąd się to bierze? To Duch Święty, który jest miłością Bożą i daje nam w serca właśnie to nastawienie, aby innych tłumaczyć. Nawet jeśli źle postępują, tak jak postępował, jak czynił Pan Jezus. Szczególnie w tym momencie, gdy najwyraźniej objawiła się miłość Pana Boga, to znaczy na krzyżu, że nie tylko modlił się za swoich prześladowców, za swoich zabójców, ale jeszcze ich usprawiedliwiał, modląc się do Ojca: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co, co czynią. Usprawiedliwiał ich, tłumaczył. I my prośmy o takiego ducha. Mówi Pan Jezus na końcu tej dzisiejszej Ewangelii: Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy. Nawet to, coście zapomnieli, co wam umknęło. Jeśli rzeczywiście otworzycie się na Parakleta, na Ducha Pocieszyciela, na tego, który nas pociesza w jaki sposób? Duch Święty Pocieszyciel pociesza nas w ten sposób, że ciągle nam mówi na różne sposoby, przez Pismo Święte, przez sakramenty. Bóg cię kocha. Owszem, jesteś słaby, jesteś grzeszny, ale Bóg cię kocha. I to, bracia i siostry, przemienia nasze serca. I to sprawia, że my, że my możemy kochać, bo przeciwnie działa zły duch, który ciągle nas oskarża, który mówi: zobacz, jaki jesteś, jaki jesteś marny, marna, jak, jak jesteś słaby, jak, jak jest ciebie nic, jak, jak jesteś zero. To mówi szatan, oskarżając nas i budząc w nas poczucie winy. Tymczasem Duch Święty mówi: patrz, jak Bóg cię kocha. Owszem, jesteś słaby czy słaba, ale Bóg cię kocha.
Przyjmij tę Jego miłość, bo tylko tak możesz kochać tych, którzy są do ciebie podobni. I tylko tak możesz ich, jak Bóg, jak Jezus Chrystus, usprawiedliwiać. Tego uczy nas cały czas Duch Święty. Dlatego też wołajmy o Niego i otwierajmy się na Jego działanie. Amen.